Siemano, siemano widzowie, a dzisiaj jesteśmy w MM2 i chcę wam coś pokazać. Mam nową broń, taką oto broń, takiego Batfinga. Nie topesz, takiego, no. Ale mam też tego. Hej, znamy się przystojniak. Ej, co to w ogóle? On ma Paryża koszulkę? 10. Neymar miał chyba 10, ale Nope. Czekaj, napiszę mu. Nope. Chodź tu do pokoju. Och, co? <laughs> Co ty? Co ty gadasz? Zby. Zboczeńcu. Ej, no, zostaw mnie. Nie no, on jest jakiś serio. Idę się ukryć przed nim. Nie znajdzie mnie na 100%. Mam nadzieję, czekaj. Jestem Małcin. Ej, ile baconów, co jest? Ej, co jest? Ile tu? Jestem Małcin, a ja... Andrzejek. A ja <laughs> nie umiem pisać na klawiaturze. Dobra, kiedy ta runda? O, już. Coś napisał? Nie. O, no Neymar, dobra, skadłem. I... <gasps> Niewinny, ale fajnie, normalnie. Chodź, słodzaku. Mama. Dobra. Zostaw mnie, kolego. A to nie ten. Bravo. To jest jakiś serio. Dobra. Tam jest sus jakiś typo. I I am scared of this typo. Ale masz wielki giat! Serio, bro. Dobra, już nie. Większy niż Old Spice. <laughs> XD. Czekaj, bo tam jakiś typo, może on jest ten. Mordercą. Sus. Sus. Dobra, jest dwóch typów. Jest bacon. Nie, dobra, jest ta typiara. Ganik.
Ganik. Mam ganika. Dobra, S. Przesuń się, bacon. No przesuń się! Ty deklu! Ja pierdzielę, teraz każdy się tu będzie zbierał. Przesuń dałem, błagam cię. Wkurzasz mnie. Ej, czy ten bacon jest tam? Znaczy... Nie, okej, no. Gdzie ona jest? Ja się boję. Okej. Ona tam idzie. Dobra, na razie mam luz. Ona poszła tam. No. No i S. S, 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 wygrałem. Skibidi, lubię pasztety. No i S. Fajny ten miecz nawet. Ja ten miecz kupiłem, bo Peonix Melonix grał na moim koncie wtedy, ale ma już swoje. I ten, no i on właśnie ten, i on grał i on chciał jakąś kosę, to ja mu załatwiłem to i załatwiłem mu to. Także git. Dobra, czemu w ogóle Kigwin do nas nikt nie pisze? Szkoda. Znaczy, nie szkoda, bo to było dziwne, ale trochę. Ale tak trochę nudno teraz jest, że nikt do mnie nie pisze, że... Szkoda. Wiem, jak się nazywasz. Napisał coś. Wow! Nie wczytałem i ten bacon mnie zabił. Wiem, jak się nazywasz. Okej, ale nikt nie pytał. Nazywasz się Antek? Ej. Skąd on wie, jak się nazywam?
Okej. Także to ja dostałem konto od kolegi. Okej. To co tu się dzieje na serwerze? Milena wyjdź z serwera. Sus serwer w ogóle XD. Jest to dalej Milena? Ej. Czemu ja znam znajomych? Dobra, nieważne, że może to nikt nikt nie zna. Wiem, że tam jest kunik. O! O nie, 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 o nie! Ten typo jest, ten zboczuch. No nie! Ja go będę oglądać. Oglądamy Skibidi Andrzejka. Jeszcze, ej, jeszcze dwóch typów, a ta jest? Dalej jest. To ja dostałem konto, ona coś napisała, coś tam, coś tam. Dobra, jeden jest typo, tam jest bejkonka, Asia jakaś, Asia do Ruchasia. Asia, jeszcze został jakiś typo za kontenerami został typo. Czekaj, on jest w środku? Tak, on jest w środku. Tak. Czekaj, to jest tak, to jest tak.
Dryski, Andrzejek. Czekaj, ty na pewno jest tam, bo to... Nie, to jest w środku. Ej, ten typ wychodzi, on się boi. On się boi. O nie, ten typo wychodzi. Nie, on tylko tam sobie spaceruje. To na luzie. Ej, dobrze, że on nie wychodzi na dwór pogana. O, wyszedł. Dobra. Nie, co on tam robi w środku? Co on tam robi? Ej, nie, on jest jakiś... Ej, idzie pogana! Tak nie wolno. Nasz zboczony kolega. Nie. No czemu on stoi w miejscu tam na środku? On jest jakiś... Serio. Prawda. Stoi na środku... A, już koniec? Nie. Stoi na środku tutaj. Ani pogana nie pójdzie. Ani nic. W ogóle jest jakiś serio. Aha, widzicie? Dobra. Także kolejna runda. Ja chcę być mordercą, bo ja chcę wygrać ten. Ona jest pewnie... Dobra, idź babko. Ej. No weź. Ciekawe, czy nasz zboczony koleżka jest szeryfem. No czemu ten typ za mną chodzi? Za moim koleżką zboczonym. Nie, dobra, on jest jakiś... Już nie wiem, kto jest. Odczep się ode mnie. Od Pimka. No, weź. Czemu ci ludzie wszyscy za mną muszą chodzić?
Ten typo też ze mną chodzi. Oj. No a on już tam chciał iść, ale zdecydował, że za mną pójdzie. O. Już wiem, że on nie jest. Sigma modelka. Ja. On był właśnie taki sus. Ha, ha, ha. Przegrale. Haha, przegrał do luzaka. GG. Czekaj, ja jej napiszę. Ty nawet nie wiesz, co to znaczy G, X, D, D, D. O. Rel. <laughs> Rel. Ej, nie widziałem. Okej, nieśmiały. XD nie wiem. XD wiem. Aha! To co? Polski serwer. Jakiś porąbany. To co? No ta teraz... Nie odpiszę S. Ej, pewnie ten nasz misiaczek jest mordercą. Znaczy, nie, jakby co, ale tak mówi na mnie. Ej, on jest sus. Jest ten Thanos, jak on miał? O. Biorę gana? Mam gana? Pana to. To ja. No ta, teraz będzie tam kampić. Ja nie mogę. Poczekaj. S. Jestem Syry i lubię S, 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 Bumper, Camper. Aj. Dobra, widzowie. Jest koniec naszego odcinka. Będzie druga część z tego właśnie, z MM2, więc nara.